Legia to Alek mistrz Polski, nasza duma Wielkopolski. Oko za oko, mistrzostwo za ząb, kolejarz mistrzem jest co rok. Legia to
Ale miałem koszmar, ja pierdzielę.
Ale miałem sen wczoraj. A jak w ogóle Legii wczoraj poszło? No, luźny winek ze Stalą Mielec pięć zero, bardzo dobrze. Tak w ogóle troszkę sobie skład zmieniłem, ciekawe jak moje inwestycje teraz wyglądają. Eusebio kupiony za prawie trzy miliony coinsów, Mbappe jedyne milion trzysta tysięcy. Ciekawe po ile teraz chodzą, no miesiąc po premierze to myślę, że jeszcze cena mocno rośnie. Brawo, już na samym Eusebio z pięćset tysięcy coinsów zysku, no tam nie licząc podatku. Zawaliście, Kylian Mbappe też będzie ze trzysta tysięcy na plus, kurde! Zawsze miałem łeb do interesów. Nie no dobra, bez jaj, czym ja się jaram? W końcu miesiąc po premierze gry to co, cena miałaby spadać? Kurde, prawie zaspałem. czternasta już, trzeba przecież odcinek zrobić. A jak w ogóle wczoraj Legii poszedł mecz? Nie no, ale moje inwestycje, na nich na pewno zarobiłem. Oh, to jednak nie był aż taki koszmar. A jeszcze wcisnę F pięć, zobaczę ile teraz cena dokładnie chodzi. Na pewno... Nie, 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 to nie może być prawda, ale Mbappe to przynajmniej na pewno już będzie chodził tyle, ile po... Nie, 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 widzowie, nie mylicie się. Jest około miesiąc po premierze tej gry, a Bruno Fernandes jest już tanim foderkiem pod S B C. W tamtym roku, pomimo faktu, że był kartą stosunkowo słabszą, to w tym momencie gry chodził po około sto tysięcy coinsów. A cenę, za jaką chodzi teraz w FIFA dwadzieścia dwa, osiągnął dopiero w kwietniu. Witamy w realiach FIFA dwadzieścia dwa. Tak poza tym, to cześć, ja nazywam się rzecz jasna Mex. I tylko przypominam, że odcinki są codziennie o godzinie szesnastej trzydzieści. No i ten challenge trwa do końca roku, bo walczymy o sto tysięcy subskrypcji. No i jeżeli chcesz mi pomóc, to myślę, że doskonale wiesz, co zrobić, żeby pobudzić algorytm. A my lecimy, bo dzisiaj temat jest naprawdę ostry. Nie wiem, czy słyszeliście, ale wczoraj doszło do naprawdę poważnej zbrodni. Kilku niezbyt inteligentnych gości postanowili dodać do FIFA paczki rzadkich piłkarzy z dwunastoma zawodnikami, oczywiście z gwarantowaną kartą osiem trzy plus z podglądem!
Wow, co takiego mogło się stać? Rynek zacznie nagle odbijać. A może po prostu udupimy już grę do końca. Wybierz dwójkę, wybierz dwójkę. Przepraszam widzowie i od razu zaznaczam, że dzisiejszy odcinek nie będzie należał do tych wesołych. Tak, wiem, moi drodzy widzowie, że pewnie część z was się ucieszyła z takiej paczki, a może trafiła coś niesamowitego. Część pewnie z was nic kompletnie nie trafiła. Natomiast ja na ten fakt staram się patrzeć troszkę szerzej. Bo to wiecie, tak jakby nagle całemu społeczeństwu rząd postanowił dać po sto złotych. Cieszyć się? No jak się nie cieszyć? Stówka zawsze miło jak wpadnie. Natomiast paczka, która wyszła wczoraj, naprawdę niesie za sobą szereg rzeczy, które się wydarzyły. Ceny niesamowicie grywalnych kart poszły mega w dół. Do tego stopnia, że Marco Van Basten może nie jest akurat grywalny, ale minus czternaście procent to jest tak niesamowicie dużo, że sobie nawet nie wyobrażacie. Kyle Walker minus dziesięć, Messi minus dziewięć procent, Best minus osiem, Marquinhos minus dziewięć, Kylian Mbappe minus siedem, Neymar minus sześć, Ronaldo minus pięć, Kante minus pięć. Przecież to są niewyobrażalne cyfry. Powiedzieć, że rynek transferowy jest obecnie bardzo nisko, to tak jakby nic nie powiedzieć. A co najlepsze, że najgorsze dopiero ma być przed nami. Pamiętacie, jak nie tak dawno kupiłem Cristiano Ronaldo za milion coinsów i powiedziałem, że jedyne co potrafi to spadać z ceną? I się nie myliłem, wówczas udało mi się jeszcze go opchnąć za osiemset pięćdziesiąt tysięcy coinsów, a obecnie to już jest cena siedmiuset tysięcy, a z samego rana chodził nawet po sześćset pięćdziesiąt tysięcy, czyli to byłaby kolejna obcinka około dwieście tysięcy coinsów. W porównaniu tam z raptem, nie wiem, dwoma, trzema dniami? Kylian Mbappe to samo. Obecnie to już jest jedyna karta na rynku transferowym miesiąc po premierze gry, która kosztuje powyżej miliona coinsów. A dokładnie jeszcze wczoraj chodził po prawie milion trzysta, a dzisiaj to już jest milion coinsów, no troszeczkę ponad, ale w szczytowym momencie również cena go tutaj, zobaczcie, milion pięćdziesiąt, no już blisko miliona. Jak wszystko pójdzie dobrze, to dzisiaj jak wyjdą jakieś jeszcze paczki wieczorem plus to S B C o ikonę, to może chodzić już poniżej miliona. Również jeżeli chodzi o spadek cenowy, to jest to top of the top. Mianowicie Vinicius Junior, trzysta tysięcy coinsów, on jeszcze dwa dni temu chodził po pół miliona i za tyle go chciałem kupić, ale na szczęście nie miałem coinsów. A co najlepsze, że w szczytowym momencie dzisiejszego dnia chodził po nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy coinsów. Prawie połowa ceny poszła w dół w przeciągu dwóch dni. Pół! Nie zmienia się także kompletnie sytuacja, jeżeli chodzi o overale, ponieważ wciąż karty osiemdziesiąt trzy ciężko w ogóle sprzedać na rynku transferowym, chodzą po osiemset coinsów. osiemdziesiątki czwórki, osiem piątki troszeczkę odbiły, no ale walkouty można kupić troszkę powyżej dziesięciu tysięcy coinsów.
osiem siódemki poniżej dwudziestu tysięcy coinsów, więc jak widzicie, jeżeli chodzi o wysokie overale, to wciąż ten rynek jest naprawdę na tragicznym poziomie. No ale to wszystko ureguluje paczka z ikoną, która wyjdzie już naprawdę lada dzień, bo z tego co wiadomo, to prawdopodobnie w tym tygodniu paczka z ikoną powinna się już pojawić. Kto wie, paczka z Hero chyba wyszła dzisiaj, więc może i właśnie tego samego dnia, znaczy dzisiaj oczywiście chodzi mi, że tydzień temu, więc może i w tym tygodniu właśnie wyjdzie w poniedziałek. Przeglądając sobie obecnie rynek transferowy, te karty zaczynają troszeczkę odbijać. Natomiast zobaczmy chociażby jeszcze ceny ikon, które już naprawdę ostatnio osiągnęły dość spory poziom. No ale teraz zobaczmy, Matejos też chyba troszeczkę opadł, chociaż tutaj jak wiadomo, no tutaj cena może się wahać. Chociażby porównajmy sobie na przykładzie Puszkasza, którego ostatnio sprzedałem za półtora miliona coinsów. Dokładnie w tyle wtedy dałem za jego wersję Baby, a teraz Puszkasz chodzi za milion trzysta tysięcy coinsów, więc jest to obcinka około dwieście tysięcy, czyli taka, jaką się spodziewałem. Natomiast wersja średnia Seedorfa poszła za około milion coinsów, tam troszeczkę mniej, a obecnie jego cena dość się trzyma, chociaż spadek też jest w porównaniu z tamtym okresem około sto trzydzieści tysięcy coinsów. Natomiast nie czarujmy się, w momencie, w którym wyjdzie S B C o ikonę, to wszystkie te wersje Baby pójdą naprawdę mocno w dół. Będzie to kolejny crash rynku transferowego i myślę, że również grywalne karty także pójdą w dół, ponieważ ludzie będą je sprzedawali tylko i wyłącznie po to, bo będą szukali swojego szczęścia w paczce z ikoną Baby. Nie ma się w tym co dziwić, po prostu ludzie chcą spróbować, a może im się uda trafić jakąś kartę niesamowitą, którą będą mieli do końca gry. Słuchajcie, ja też chciałbym zaznaczyć jedną rzecz. Pamiętajcie, że w życiu nic nie dzieje się bez powodu, wszystko ma jakąś przyczynę. Bo przecież w E A nie pracują ostatni kretyni, którzy nie wiedzą, jakie dane rzeczy przyniosą konsekwencje. Oni sobie doskonale zdają sprawę. W tym roku E A Sports wzięła sobie naprawdę bardzo mocno w serce to, żeby zająć się handlarzami i przez to, żeby ludzie nie zarabiali coinsów, a starali się kupować jak najwięcej paczek, no i żeby E A się bogaciła. Tylko że robiąc to, FIFA zapomina o jednej z najważniejszych rzeczy, a mianowicie casualowi gracze tracą na tym naprawdę bardzo mocno. Ponieważ ta gra zapowiada się na to, że na ten moment będzie umierała tak szybko, że nawet sobie nie zdajemy sprawy. Jaki jest fan z gry w momencie, w którym w styczniu już wszyscy będą grali kartami nie z tej ziemi? Po prostu odechce nam się grać szybciej, niż sobie to w ogóle myślimy. Ktoś też może mi zarzucić, że ja już mam skład, o którym większość marzy. To prawda, ale ja mam go z racji tego, żeby pokazywać wam na YouTubie, jakie rzeczy można robić danymi kartami, jak można się tą grą bawić. Może części osób się to nie podoba, ale pamiętajcie, że ja jestem też twórcą i robię to po prostu pod content. Natomiast przez ostatnie trzy lata nie kupowałem ani w ogóle żadnych FIFA Pointsów i byłem tak zwanym casualowcem jak większość z was. Natomiast obecnie mam wrażenie, że coś w FIFA zdecydowanie zaczyna się kończyć. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tej sytuacji. Dziękuję wam za wszystkie łapki w górę, subskrypcje. Widzimy się już jutro o godzinie szesnastej trzydzieści. Cześć!